Cześć wszystkim. Dzisiaj porozmawiamy sobie o chorobach wysokościowych na poziomie początkujących pasjonatów wysokich gór. Choroba wysokościowa to patologie dużych wysokości, spowodowane przebywaniem na wysokościach przez dłuższy okres czasu. Mówimy tutaj o wysokościach powyżej 3000 metrów nad poziomem morza, ale pierwsze lekkie objawy mogą się zdarzyć już na wysokości naszych Tatr, około 2000 metrów nad poziomem morza. Na wysokościach możemy się spodziewać objawów zarówno fizjologicznych, jak i psychosomatycznych. Kiedy wybierasz się w wysokie góry powyżej 3000 metrów nad poziomem morza, powinieneś bezwzględnie znać i wiedzieć, co cię może spotkać na wysokości i czego tak naprawdę możesz się spodziewać i jak temu przeciwdziałać. Problemem w wysokich górach jest fakt, że na szczycie np. Kilimandżaro ciśnienie wynosi około 520 hektopaskali, a powietrze tak naprawdę to procentowo te około 52% tego, co normalnie masz na nizinie, czyli naprawdę odczuwasz taki bezdech, jest naprawdę dużo ciężej oddychać. Ten jeden wdech naprawdę wystarcza Ci na dużo, dużo mniej. Tak ekstremalne warunki muszą odbić się bardzo mocno na naszym nizinnym organizmie. Objawy psychosomatyczne są spowodowane zaburzeniami neurologicznymi z powodu niedotlenienia mózgu. Mogą to być utrata pamięci, problemy z równowagą, wmawianie sobie chorób, zaburzenia procesów myślowych, utrata apetytu, bełkotanie, halucynacje słuchowe, również wzrokowe, agresja, irracjonalne zachowanie, ataki gorąca, paranoja. Objawy będą zależne od stopnia aklimatyzacji oraz od wysokości, na której się znajdujesz. Te objawy mocno nasilają się od wysokości 5000 metrów nad poziomem morza. Prawidłowa, powolna aklimatyzacja jest kluczem do zmniejszenia objawów. Objawy upośledzeń procesu myślowego mogą nie zostać zauważone przez samego wspinacza. Dlatego powinno się wspinać zawsze w zespole, bo to daje szansę, że ktoś cię uratuje, jak zaczniesz świrować. Jednym ze sposobów sprawdzenia jest odliczanie od 100 do 0 w spak. Osoby z zaburzeniami będą gubić liczby i nie będą nawet tego świadome. W takich przypadkach najlepiej podać tlen, a najlepiej pomóc tej osobie dostać się niżej. Zejście nawet o kilkaset metrów może takiej osobie bardzo pomóc. Objawy są oczywiste dla innych uczestników wyprawy i to na nich właśnie spoczywa obowiązek pomocy tej osobie. Jeśli interesuje Cię więcej opisów psychosomatycznych, to proponuję zasięgnąć historii Himalaistów. Na wysokościach w strefie śmierci są oni na to szczególnie narażeni. Link w opisie. Dzisiaj jednak chcielibyśmy się skupić na podstawowym zakresie objawów fizjologicznych. Każdy na wysokości przechodzi przez te objawy i nie ma wątpliwości, że te objawy spotkają też Ciebie. Pytanie, kiedy i w jakim stopniu. W tym odcinku omówimy sobie podstawy, jak to może wyglądać na szczytach osiągalnych dla ambitnych amatorów, to znaczy Kilimandżaro 5895 metrów nad poziomem morza oraz Mont Blanc 4810 metrów nad poziomem morza. Okej, ale zacznijmy od początku. Jeśli na co dzień znajdujesz się nisko na nizinach, najwyżej kilkaset metrów nad poziomem morza, to nie powinieneś od razu pakować się na wysokość 3000 metrów. Najważniejsza zasada w górach to nie spieszymy się.
Na początek proponuję Ci odpocząć po podróży przynajmniej na wysokości 1500 metrów, a maksymalnie 2200. Nie jest to jeszcze wysokość mocno odczuwalna, ale szczególnie po tak długiej podróży spacery na takiej wysokości są zalecane, żeby troszkę pobudzić organizm, troszkę pobudzić metabolizm. Powolne przyzwyczajanie do wysokości jest kluczowe dla zmniejszenia objawów. Choroba będzie, ale objawy będą mniejsze. Dodatkowo musicie pamiętać o takiej regule, że dziennie przewyższeń nie powinniście pokonywać więcej niż 600-700 metrów. Ma to szczególne znaczenie w momencie, jak już jesteście na wysokościach powyżej 3000 metrów. Zawsze, gdy już na danej wysokości czujesz się już dobrze, to najlepiej po upłynięciu dnia spróbuj iść wyżej, ale nie więcej niż te 3200 metrów następnego dnia. Niektóre źródła podają zakres 3000 metrów do 3500 metrów, ale powinieneś pamiętać o zalecanych powolnych podejściach o maksymalnie 600-700 metrów wysokości. Źródła też nie biorą pod uwagę tego, że może być to Twoje pierwsze tak wysokie podejście i sam możesz jeszcze nie wiedzieć, jak się będziesz jeszcze czuł. Na tej wysokości możesz być pewien wystąpienia objawów migrenowych i żołądkowych, szczególnie, że to będzie pierwszy dzień na takiej wysokości. Będziesz również odczuwał wzmożoną pracę serca. Będziesz miał wręcz wrażenie, że serce ci dudni i bije mocniej. Należy od tego momentu zwrócić uwagę na to, żeby oddychać wyraźniej, mocniej niż na nizinie. Musisz też pamiętać, że mogą nastąpić nudności, brak apetytu, zaparcia oraz rozwolnienia. Powinieneś mieć na to leki, powinieneś być na to psychicznie przygotowany. Tak to już niestety jest na wysokości. Tutaj da się zauważyć różnicę pomiędzy prędkością aklimatyzacji u różnych osób. Na czas aklimatyzacji ma wpływ bardzo wiele czynników, ale bardzo uogólniając można stwierdzić, że osoby o niskim ciśnieniu dostaną migrenę jako pierwsze. I to nawet zaledwie po 2-3 godzinach przebywania na tej wysokości. Zależy też to od tego, jak bardzo aktywni jesteśmy po wejściu na tą wysokość. Kładąc się i odpoczywając, dopadnie nas to szybciej. Osoby o normalnym lub wysokim ciśnieniu mogą dostać objawy nawet parę godzin później. I tutaj uwaga, może to nastąpić w środku nocy, co wpłynie negatywnie na Twoją formę następnego dnia. U mnie na Kilimandżaro wysokość 3200 pokryła się również skończeniem zapasów wody słodkiej i przerzuceniem się na wodę chlorowaną, co w połączeniu z tabletkami na ból głowy spowodowało duży spadek formy.
Bardzo dobra wczorajsza forma skończyła się dzisiaj żyganiem. <laughs> Tłumaczmy sobie, że to woda chlorowana i wysokogórska choroba.
Z reguły normalne jest, że podczas takich wspinaczek, że zażywasz leki na ból głowy. Niektórzy wręcz robią to prewencyjnie.
Jeśli nie masz doświadczenia na wysokości, odczekaj parę godzin, zanim pójdziesz spać. Ciekawostka. Osoby, które w życiu nie miały migreny, mogą mieć migrenę na wysokości. Dodatkowo, ciekawostka numer 2. Niektórzy wysokociśnieniowcy przestają brać leki na nadciśnienie w górach, bo jest im to po prostu niepotrzebne. Jednak wszelkie problemy medyczne powinieneś skonsultować z lekarzem przed wyjazdem. Niektórzy lekarze mogą zalecić Ci DIURAMID lub Diamox lub inny podobny lek. Jest to w pewnym rodzaju doping i należy go stosować ostrożnie. Posiada on wiele skutków ubocznych, w tym pobudza do sikania, co akurat jest pomocnym objawem. Jednak zawsze należy sprawdzić, czy nie koliduje z innymi lekami, które ze sobą bierzesz. Trzeba pamiętać o tym, że pomimo tego dopingu najważniejszym kluczem do zdobycia szczytu jest prawidłowa aklimatyzacja i plan na nią. To powinna być baza, na której zbudujesz swój sukces. Jednak dużo osób radzi brać DIURAMID lub inny podobny lek profilaktycznie. Szczególnie jest to prawdą powyżej 6000 metrów nad poziomem morza oraz przy przewyższeniach dziennych powyżej 700 metrów. Jednak każde leki należy brać po konsultacji z lekarzem. Nie ma tu prostej odpowiedzi, czy powinieneś również ty brać ten lek profilaktycznie. Zawsze najlepiej wszystko skonsultować z lekarzem i tak naprawdę przemyśleć, jakie leki jeszcze chcielibyśmy stosować, jakie leki jeszcze zabieramy, żeby sprawdzić, czy któreś ze sobą po prostu nie reagują. Na wysokości może być to bardzo niebezpieczne. W opisie dorzucam materiały do przeczytania na temat Diuramidu pod hasłem DIURAMID. Każdy kolejny dzień musimy się stosować już do zasad powolnej aklimatyzacji i powolnej wspinaczki. Tempo powinno być wolne dla lepszego przyzwyczajenia organizmu. Naprawdę tempo wynoszące 1 km na godzinę wcale nie jest przesadą i można iść nawet wolniej. Trasy przeważnie między obozami są dosyć krótkie, więc jak najbardziej spędźmy ten czas na aklimatyzowaniu się. Pamiętaj, to nie jest wyścig. Dzienna różnica wysokości nie powinna być i tak większa niż 600-700 metrów dla Twojego bezpieczeństwa. Jedną z metod na aklimatyzację jest wchodzenie wysoko, spanie nisko. To znaczy, że w ciągu dnia podchodzimy wyżej, a potem schodzimy niżej. Na przykład na Kilimandżaro, na popularnej Machame Route, ta trasa jest tak wytyczona, że zahacza się o lava tower, tylko po to, żeby zrobić wysokość. A potem schodzi się nisko, niemal tak nisko jak poprzedniego dnia się nocowało. I jest to wystarczające, by pobudzić organizm i dać mu szansę przyzwyczajenia się. W tym czasie porterzy omijają tak naprawdę ten wierzchołek lava tower i idą całkiem inną trasą, krótszą, niższą, bo oni nie mają zamiaru się aklimatyzować tak samo jak my. Oni mają tylko dojść i odpocząć. W przypadku Kilimandżaro dłuższa trasa Machame jest dużo łatwiejsza do pokonania niż króciutka trasa Marangu. Trasa Marangu, tak zwana klasyczna droga, którą pierwszy zdobywca zdobył Kilimandżaro, aktualnie zwaną również Coca-Colą, z powodu pozornej łatwości tej trasy. Ze względu na to, że ta trasa jest taka krótka, to oferuje bardzo kiepski czas na aklimatyzację i bardzo dużo osób niestety nie wchodzi na tą górę. Według statystyk Kilimandżaro National Park z jednego sezonu sprzed kilku lat można zauważyć, jak rośnie prawdopodobieństwo zdobycia szczytu przy dłuższym czasie wyprawy. Ogółem według statystyk parku na górę wchodzi tylko 45% śmiałków. W wariancie pięciodniowym jest to tylko 27%. W przypadku tras sześciodniowych widzimy skok aż do 44%. Przy 7 dniach szanse się podnoszą aż do 64% i taki wariant ja miałem, co mimo wszystko było dosyć ciężkie i jednak wierzę, że niektórym osobom może się to nie udać, bo naprawdę lekko wystarczy, że aklimatyzacja nie siądzie i już niestety po szansie. Natomiast najmniej popularny wariant ośmiodniowy może się pochwalić sukcesem już na poziomie 85%, więc widzicie tutaj dokładną korelację ludzi, którym się to udaje, ze względu na to, jak zostają dłużej na tej górze. W przypadku jednak Kilimandżaro każdy dzień na górze podnosi koszty o minimum $200. Za każdy dzień pobytu w parku musisz zapłacić dodatkową kwotę, a dodatkowo też musisz opłacić swoją ekipę, która ci pomaga tam wchodzić, bo w Kilimandżaro nie możesz korzystać samodzielnie. Musisz mieć właśnie ekipę, która dba o twoje bezpieczeństwo, w tym regionalny przewodnik. W celu sprawdzenia poziomu saturacji we krwi możemy wykorzystać pulsoksymetr. Tym urządzeniem nieinwazyjnie możemy się skontrolować przed wyruszeniem w dalszą drogę. Ciekawe jest porównanie saturacji zaraz po przyjściu do wyżej położonej bazy, a przed wyruszeniem dalej. Maksymalna wartość miernika to 100. Wartość, przy której nie powinieneś absolutnie ruszać dalej, to jest 60, ale w przypadku amatorów zalecałbym wyniki powyżej 80, żeby w ogóle myśleć o pójściu dalej. To urządzenie pozwala bardzo miarodajnie sprawdzić, jak sobie radzisz na wysokości. Co jeszcze możemy zrobić, żeby sobie pomóc? Zdecydowanie zaleca się pić bardzo dużą ilość płynów. Należy jeść posiłki pomimo braku apetytu. Brak apetytu jest jednym z objawów tej choroby. Należy mieć również wystarczającą ilość leków przeciwbólowych. Należy mieć również leki na rozwolnienie, płyn do dezynfekcji rąk oraz mokre chusteczki dla lepszej higieny. Przeważnie atak szczytowy ma więcej podejścia niż zalecane 700 metrów na dzień. Wtedy, żeby ułatwić organizmowi, to nie przebywamy na szczycie zbyt długo. Dodatkowo po takim ataku staramy się jak najniżej zejść. Na pewno musimy zejść dużo niżej niż była nasza baza, z której atakowaliśmy szczyt. Na Mont Blanc przy ataku o 2 w nocy jesteśmy w stanie zejść do Orlego Gniazda, czyli górnej stacji kolejki, i to dużo przed ostatnim kursem według rozkładu. Dzięki temu jednego dnia zejdziemy z wysokości 4810 do 1000 metrów, bo tak znajdują się wszystkie miasteczka w dolinie. To już wszystko, co chciałem Wam dzisiaj przekazać. Dajcie znać lajkiem lub dislike'iem, czy w ogóle materiał Wam się podobał. Zapraszam do subskrybowania. No i życzę Wam bezpiecznych powrotów. Cześć!